Fundusze Europejskie z ludzkiej perspektywy. Podcast Urzędu Marszałkowskiego Województwa Łódzkiego.
Dzień dobry Państwu, z tej strony Michał Hajduk. Witam w kolejnym odcinku naszego podcastu, w którym porozmawiamy o tym, jak fundusze europejskie zmieniają nasze województwo. Sezon wakacyjny trwa w najlepsze. Najwyższy czas zaplanować weekend lub wykorzystać urlop. Na przykład ruszyć na rowerowy wypoczynek w województwie łódzkim. Świetną propozycją może być rowerowy szlak bursztynowy. Jego realizacja została dofinansowana z funduszy europejskich. To ciekawa i zarazem ekologiczna propozycja spędzenia wolnego czasu na świeżym powietrzu w województwie łódzkim. Bursztynowy szlak rowerowy w Łódzkim to dwustupięćdziesięciokilometrowa trasa. Wiedzie przez malownicze krajobrazy, zabytkowe budowle, wartościowe miejsca związane z bliższą i dalszą historią Polski. Warto zaznaczyć, że bursztynowy szlak rowerowy jest przeznaczony również dla miłośników wycieczek pieszych. Jego przebieg nawiązuje do starożytnego, handlowego szlaku bursztynowego. Wiódł on od krajów basenu Morza Śródziemnego aż po wybrzeże Morza Bałtyckiego. To właśnie tędy wiele wieków temu kupcy podróżowali, aby nabyć bursztyn zwany Złotem Północy. Dzisiejszy bursztynowy szlak rowerowy w województwie łódzkim to trasy o zróżnicowanej nawierzchni. Asfalt, dukty leśne, drogi gruntowe i polne. Poziom trudności określony został jako trasa dogodna zarówno dla osób początkujących, jak i średnio zaawansowanych. Dzieli się on na dwie części. Pierwsza to szlak nadwarciański. Ma swój początek w Załęczu Małym nad Wartą. Poprzez dwa parki krajobrazowe, Załęczański Park Krajobrazowy i Park Krajobrazowy Międzyrzecza Warty i Widawki, wiedzie do Uniejowa. Na jego trasie oprócz przyrody podziwiać możemy również takie atrakcje jak Gród Rycerski w Konopnicy, Kurhany w Przywozie i Strobinie, siedzibę kasztelanii w Sieradzu, czy największy akwen województwa łódzkiego, Jeziorsko, razem z zaporą. Dzięki dofinansowaniu z funduszy europejskich między Proboszczewicami a Glinnem znajdziemy nowo ukończoną ścieżkę edukacyjną. Jedną z jej atrakcji są wieże widokowe. Możemy z nich obserwować piękne krajobrazy rezerwatu przyrody Jeziorsko. Na końcowym odcinku szlaku nadwarciańskiego warto zaplanować trochę więcej czasu. Możemy tu odpocząć w kompleksie termalno-basenowym w Uniejowie. On również został zbudowany dzięki wsparciu funduszy europejskich. Druga część bursztynowego szlaku rowerowego to szlak nadbzurzański. Biegnie on wzdłuż pradoliny Bzury Neru w północnej części województwa łódzkiego, aż do Bolimowskiego Parku Krajobrazowego. Tutaj również możemy czerpać radość z obcowania z przyrodą i historią. Możemy odwiedzić dwunastowieczną kolegiatę w Tumie oraz niedawno otwarte średniowieczne grodzisko. Za sprawą wsparcia funduszy europejskich zostało ono zrekonstruowane zgodnie z realiami trzynastego wieku. Ważnymi punktami na tej trasie są niewątpliwie historyczne miejscowości tego regionu, Łęczyca i Łowicz oraz posiadłości magnackie ze wspaniałymi parkami w Walewicach i Nieborowie. Ciekawym punktem tej trasy będzie również z pewnością geometryczny środek Polski w miejscowości Piątek. Warto dodać, że dzięki połączeniom łódzkiej kolei aglomeracyjnej możemy zaplanować każdą wycieczkę między Łodzią a Kutnem, Koluszkami, Łaskiem, Pabianicami, Sieradzem, Łowiczem, Skierniewicami, Zduńską Wolą i Zgierzem.
Pociągi to idealne rozwiązanie dla osób pragnących poznać regionalne atrakcje w aktywny i ekologiczny sposób. Jest to ważny aspekt turystyki rowerowej w województwie łódzkim, również w kontekście stworzonego w ramach funduszy europejskich systemu roweru miejskiego, który powstał dzięki środkom z Unii Europejskiej. To wspaniała opcja ekologicznej turystyki w regionie dla każdego mieszkańca. Poprawa sprawności funkcjonowania i podróżowania transportem zbiorowym w obszarze aglomeracji łódzkiej kosztowała blisko cztery przecinek dwa miliona złotych, z czego ponad dwa przecinek siedem miliona zostało dofinansowanych ze środków funduszy europejskich. Pociągiem czy rowerem? A może tym i tym? Teraz pozostaje nam ruszyć na szlak. O turystycznych atrakcjach rowerowego szlaku bursztynowego opowiadał Państwu Michał Hajduk. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.